Utarło się takie myślenie, że karmienie piersią to jest sprawa wyłącznie kobiet, no bo to w końcu kobieta ma piersi wypełnione mlekiem, podczas gdy piersi męskie uchodzą za zupełnie bezużyteczne, a nie do końca jest to prawda. Do takiej piersi można się przecież przytulić czy w nią wypłakać i do tego może się nam przydać właśnie męska klata. Co ojciec dziecka ma wspólnego z karmieniem piersią? Bardzo dużo. I w tym odcinku opowiem o tym, jaka jest rola ojca w karmieniu piersią. Zapraszam na ten odcinek serdecznie zarówno panie, jak i panów i szczególnie Wam panowie tym razem dedykuję odcinek. Partnerem odcinka jest Kinder by Nature, marka naturalnych chusteczek dla niemowląt od pierwszych dni życia. Większość moich filmów dedykowana jest paniom, chociaż wiadomo, że panowie też je oglądają. Niekiedy nawet żaliliście się, że mówię w formie żeńskiej, że mówię tylko do pani, czujecie się dyskryminowani. Więc zatem, abyście się nie czuli dyskryminowani na moim kanale, bo jesteście tutaj bardzo mile widziani, dzisiaj przygotowałam specjalnie dla Was odcinek o tym, jaka jest Wasza rola w karmieniu piersią. Co Wy możecie zrobić, aby zwiększyć szanse na fajne, bezproblemowe karmienie piersią. Zatem zacznijmy poradnictwo laktacyjne dla panów. Jaka jest rola faceta w karmieniu piersią? Pierwsza rzecz. Wsparcie psychiczne, wsparcie emocjonalne. Pamiętajmy o tym, że karmienie piersią na początku może być bardzo wyczerpujące fizycznie i psychicznie, zwłaszcza wtedy, gdy coś idzie nie po naszej myśli, gdy coś jest nie tak, gdy pojawiają się problemy, ból, zmęczenie. Wtedy bardzo potrzebna jest pomoc. Zatem najważniejsze, co możesz zaoferować, to jest Twoja obecność, Twoje wsparcie. Czasami wystarczy zwykłe przytulenie, zapytanie, jak ja mogę Tobie pomóc. Poradnictwo laktacyjne prowadzę już od bardzo wielu lat i bardzo często w trakcie takich porad laktacyjnych spotykam ojców, którzy są bardzo empatyczni, bardzo zaangażowani, jak i takich, którzy są totalnie niezainteresowani tematem. Oczywiście czasami zdarza się tak, że gdy przychodzę na poradę laktacyjną, no to ojciec musi wyjść do drugiego pomieszczenia, bo na przykład jest w pracy zdalnej, co jest zupełnie zrozumiałe, albo po prostu nie ma go w domu, bo pracuje. I jak najbardziej to jest okej. Natomiast czasem zdarza się też, że ojciec fizycznie jest obecny, ale jest z twarzą w telefonie i w ogóle nie jest zainteresowany tematem. Ostatnio jeden z ojców w czasie wizyty laktacyjnej grał w grę.
ze słuchawkami na uszach, podczas gdy jego partnerka płakała, sfrustrowana, wyczerpana. Najwyraźniej uznał, że ja jestem już tym płatnym wsparciem, więc on może się oddać w tej chwili rozrywce. Natomiast niestety obstawiam, że po prostu on uznawał, że nie jest to jego sprawa. A z drugiej strony, na szczęście, dużo częściej są ojcowie aktywni. To oni bardzo często mnie znajdują, <laughs> że tak powiem, tak? Do mnie dzwonią, piszą. W ogóle, wiecie, ostatnio zadzwonił do mnie ojciec, który powiedział mi, dzwonię do pani, bo polecił mi kolega. Kolega polecił doradcę laktacyjnego, bo on korzystał, on korzystał, rozumiecie? On znalazł doradcę laktacyjnego, umówił poradę laktacyjną, bo jego partnerka była zmęczona, sfrustrowana i sobie z tym nie radziła i on po prostu o to zadbał. Bardzo często ja jestem w ogóle pełna podziwu, jak dużo ojcowie wykazują inicjatywy, jak oni mi dokładnie opisują, z czym jest problem, co czuje mama, jak zachowuje się dziecko, przekopali już cały internet, często mi mówią już, że ja już czytałem o tym i o tym i o tym, no chyba potrzebujemy jednak pomocy, bo internet nie wystarczył i dalej mamy problem, dlatego dzwonię teraz do poradni laktacyjnej. I to jest akurat super, że to się aż tak bardzo zmienia, bo jeszcze parę lat temu to nie było takie częste zjawisko, a teraz już jest naprawdę coraz lepiej. Druga rzecz, którą możesz zrobić, to jest pomoc w obowiązkach domowych. No bo na początku to karmienie piersią bardzo często zajmuje praktycznie cały dzień, wymaga mnóstwo czasu, mnóstwo zaangażowania i ta mama tak naprawdę, jeśli ma możliwość przebywać z tym dzieckiem w spokoju, nie ma już tych innych obowiązków, może skupić się na maluchu, no to zwiększa szanse na udane karmienie piersią. A jeżeli tobie się uda na przykład mieć kilka dni wolnego, mieć jakiś urlop na początku, to jest to bardzo mile widziane. Dzięki temu będziesz mógł zająć się mamą, nakarmić ją, podać coś do jedzenia, coś do picia, ogarnąć trochę mieszkanie, tak aby mama nie musiała się niczym więcej martwić i spróbowała wystartować tą laktację. Gdy wszystko dobrze wystartuje, to później już nie będzie to być może aż tak angażujące, a na początku to wsparcie jest szczególnie ważne. Trzecia rzecz to jest zajmowanie się dzieckiem poza karmieniem. I to jest coś, co ja widzę, że bardzo często rodzice wypracowują u siebie w domu. Na przykład mama nakarmi dziecko, ojciec zabiera dziecko, mówi, wiesz co, ja go teraz przewinę. Albo dziecko zaczyna płakać, mama przygotowuje się do karmienia, a w tym czasie ojciec przewija dziecko i przebrane przynosi do, do tego karmienia i to jest bardzo fajny taki podział obowiązków. Czasami też jak mama spędza długi czas na karmieniu piersią, to tato oferuje, że on zajmie się dzieckiem wieczorem po pracy. Na przykład wykąpie malucha, zaopiekuje się nim, ułoży do snu, żeby mama miała też chwilę wolną. Czwarta rzecz to jest zorganizowanie przestrzeni do karmienia, przygotowanie tej przestrzeni, żeby wszystko było pod ręką. Zapytanie, czy czegoś jeszcze potrzebujesz, czy coś ci podać. Kobieta w trakcie karmienia piersią dobrze, aby się nawadniała, warto zapewnić coś do picia pod ręką chociażby.
Piąta rzecz jest bardzo ważna, to jest edukacja, poszerzanie swojej wiedzy, bo jeszcze nie do końca jest z tym dobrze. Kiedy prowadzę kursy szkoły rodzenia, takie indywidualne spotkania, czasami się spotykam z tym, że ojcowie chcą być tylko na tych zajęciach dotyczących noworodka, ewentualnie jeśli będą brali też udział w porodzie, no to na tych porodowych, natomiast pozostałe tematy ich nie interesują. A może jest to błąd, no bo ta laktacja jednak jest też dla ojca ważna, żeby on wiedział, co się dzieje, bo wtedy będzie wsparciem prawdziwym, tak? Jeżeli ojciec zapamięta, jakie są etapy laktacji, co się może dziać, kiedy jest coś źle, kiedy szukać pomocy, to wtedy też będzie takim realnym wsparciem. I też często mamy w połogu mają taki, na to się czasem mówi baby brain, tak? Czyli zapominają wszystko, czego się nauczyły i taka druga osoba, co dwie głowy to nie jedna, tak się mówi, ta druga osoba jest świetnym wsparciem wtedy. I potwierdzeniem takim, gdzie mama się waha, myśli sobie, czy to jest jeszcze okej, czy nie, no ale partner mówi, słuchaj, pamiętasz, mówiono nam, że to jest okej, że tak ma być, na przykład to, że nie wiem, dziecko traci trochę masę urodzeniową na trzecią dobę, to nie znaczy, że źle je i dlatego schudło, tylko jest to fizjologia, więc też warto, abyście oboje byli uzbrojeni po prostu po uszy w wiedzę na temat karmienia piersią i to Wam obojgu bardzo pomoże, więc też ojciec jest takim wsparciem informacyjnym, wiedzowym. Szósta rzecz, którą może zrobić ojciec dziecka, to wsparcie w kontakcie z otoczeniem. Bardzo często na temat karmienia piersią będziecie słyszeli mnóstwo nieproszonych rad, czasami szkodliwych, czasami niepotrzebnych, czasami denerwujących. I bardzo ważne jest tutaj to, żeby ojciec dziecka łącznie z matką stanął w obronie aktualnej wiedzy, abyście nie pozwalali przeforsować sobie pewnych pomysłów, które są na przykład już nieaktualną wiedzą, abyście nie pozwalali sobie na słuchanie zbędnych rad, jeśli nie macie na to ochoty. Bardzo ważne jest to, abyście zawsze mówili tym samym językiem, żeby nie było takiej sytuacji, jakiej ja niestety niekiedy widywałam. Na przykład kiedy mama walczyła o karmienie piersią, to przychodziła teściowa na przykład i mówiła, co ty Jadzia, ty nie masz mleka, daj sobie spokój, nie męcz już tego dziecka, bo mi wnuka zagłodzisz, daj mu mieszankę. Na co ojciec wtórował, no tak, płaczesz ty, płacze on, bez sensu, daj mu mieszankę. No może intencja była dobra, ale to nie jest pomoc. Jeżeli matka stara się ze wszelkich sił, aby karmić dziecko piersią, dużo ją to kosztuje, a nad sobą widzi dwie osoby, które jej mówią poddaj się, poddaj się, to to nie jest pomoc. To tutaj warto odciąć od takich toksycznych rad i, i być po stronie tej swojej partnerki wtedy, kiedy ona tego wsparcia potrzebuje. Siódma ważna rzecz to jest wsparcie profesjonalne, ponieważ Okres połogu, pierwsze tygodnie laktacji, co za tym idzie, mogą być bardzo trudne na poziomie emocjonalnym i na poziomie fizycznym i warto to zauważać i szukać adekwatnej pomocy. I uważam, że każdy ojciec powinien mieć również listę kontaktów do najważniejszych specjalistów, którzy mogą się przydać. Niekiedy jest to psycholog. Jest na moim kanale też film o depresji poporodowej, o tym, jak ważna jest rola ojca, o tym, jak to rozpoznać. Zostawię Wam link do tego filmu w, w opisie. Bardzo serdecznie Was zapraszam, to jest rozmowa z psychologiem. Bardzo, bardzo polecam obejrzeć, zanim jeszcze dziecko się urodzi najlepiej. Poza tym to, co wspominałam, że doradca laktacyjny, położna dobra, to jest coś, co powinien każdy ojciec mieć gdzieś w swoim notesie czy telefonie. Tak jak wspominałam, do mnie coraz częściej ojcowie rzeczywiście dzwonią i nie tylko po pomoc laktacyjną, ale też położniczą. Bardzo często to ojcowie wykupują konsultacje online, umawiają się na te spotkania, więc to jest takie fajne, że widzę, że coraz więcej tego wsparcia kobiety w swoich mężczyznach mogą znaleźć. Kolejna ósma rzecz to jest udział w nocnych karmieniach. Oczywiście mężczyzna piersią nie nakarmi i no i niestety nakarmić musi matka. Natomiast ojciec może wstać i, że tak powiem w skrócie, obrobić dziecko, czyli przebrać, przewinąć, przygotować do karmienia i wtedy podać mamie do przystawienia do piersi. Ja się niestety też czasem spotykam z tym, że mama z dzieckiem wynoszą się na przykład na kanapę do salonu lub ojciec się wynosi na kanapę do salonu, po prostu śpią oddzielnie po to, żeby nie budzić ojca, skoro on i tak nie karmi piersią. Ja myślę, że tutaj się war-, warto trochę podzielić jednak, i żeby chociaż raz ojciec wstał w nocy, to on przewinął dziecko i tylko podał do karmienia. Mniej się wtedy wybijamy ze snu, łatwiej jest nam trochę zasnąć i trochę lepiej się wyspać. Jednak, no, wstając na równe nogi, przebierając dziecko, karmiąc, usypiając, to jest taki czasami dłuższy set, nie zawsze, ale czasami, i który nas mocno wybija ze snu, utrudnia zasypianie. Powiem Wam szczerze, że jestem bardzo ciekawa, ilu ojców obejrzało ten film, ilu ojców zainteresowało się poradami laktacyjnymi dla nich. Bardzo Was proszę o podzielenie się w komentarzach. Dajcie znać, panowie, czy tu jesteście, czy oglądacie. Co jeszcze chcielibyście Wy obejrzeć na moim kanale, abyście nie czuli się tutaj dyskryminowani, tylko zaproszeni. Jednocześnie chciałabym powiedzieć, że jest ogromna playlista karmienie piersią. Jest tam kilkadziesiąt filmów, które zawierają bardzo dokładne informacje, ogrom wiedzy i bardzo serdecznie Wam te filmy polecam. Przy okazji wpadajcie również na mojego Instagrama, gdzie są konkursy z nagrodami i takie krótkie um, shorty, filmiki, rolki e, z wiedzą. I zapraszam Was do subskrybowania, obserwowania tego kanału, aby nie opuścić kolejnych odcinków. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to go polubcie, kliknijcie łapkę w górę. Dziękuję bardzo i do zobaczenia wkrótce.